Myślę, że możemy poświęcić trochę czasu na jedną z najbardziej ambitnych modyfikacji do Wiedźmina trzy. Projekt Wiedźmińskie Opowieści skupiać się ma na historii Wiedźmina Geralta z Rivii jeszcze przed wydarzeniami z sagi Andrzeja Sapkowskiego. Fabuła ma rozgrywać się w Cintrze, zarówno w samym mieście, jak i na jego obrzeżach. Do dyspozycji gracz dostanie dość sporych rozmiarów mapę, na której można odwiedzić mniejsze wioski, jaskinie, mokradła, wartownie, a także wspomnianą Cintrę, która notabene ma być również ukłonem w stronę fanów gry Gothic dwa, ponieważ autor przy tworzeniu miasta Cintra inspirował się Khorinis. Modyfikacja ma zapewnić około osiemnaście do dwudziestu zadań głównych, szacowany czas rozgrywki to około dwudziestu pięciu godzin. Na ten moment główny wątek to jakieś trzydzieści minut, a razem z pełnym exploringiem i wszystkimi zadaniami pobocznymi to około dwie i pół godziny. Wczesna faza modyfikacji jest dostępna na platformie Nexus Mods. Nie wiem jak wy, ale ja lecę testować.